Elo, mordo, z tej strony Borzymator, dziś sobie gramy znowu w Bed Wars, dokładnie. Bed Wars, mm, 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 Bed Wars. Dobra, <laughs> dobra, wiem, wiem, że to cringe'owe, ale... O kurde, ja nie cierpię tego. E, o tak, i dziś sobie gramy w Bed Wars, zostawcie suba i lajka, jeśli wam się film spodoba. O, tu ta mapa, dawno na niej nie grałem. Dobra, on idzie od razu do nich. Serio? Ja nie mogę. Ja całego łóżka nie obudowałem. Dobra, white, e, białych jest jeden. Tylko gdzie są bieli? A dobra, to mój, to mój, to mój, to mój. Ja nie mogę, nie wiem, nie wiem co się stało. Nie ma. Jacy tam są zieloni? Zieloni tam są. Dobra, ja sobie kupuję, o kurde, czterdzieści. Jednego mi brakuje. Dobra, fireball. Ja nie mogę, fireballa sobie zmarnowałem, widzowie. Czekajcie chwilę. Dobra, już, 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 już. Ogarnąłem się. Myślę, że będzie spoko win. Jak ostatnio był win, to i myślę, że teraz będzie win. Dobra, myślę, że mamy wina. Ale mogę się mylić, mogę się mylić.
Dobra, ja obudowuję łóżko. Pamiętacie? Nam zniszczyli czy nie? Chyba nam zniszczyli wczoraj. Nie, to było przedwczoraj chyba. Lub wczoraj. Dobra, nie, nieważne, nieważne. Po co dyskusja? Nie wiem, co mi tam to daje, ale możecie napisać w komentarzach. Ja, ja nie mogę, jeszcze jednego mi brakło. Dobra. O kurde, mam na łuk, mam na łuk. Dwa golda na jeden taki. O, w sumie nawet mam. Dobra. Od góry mogą. No bo on czasami się popełnia, że od góry mogą ci wejść. Mm, a tak, miałem to wziąć. I tak mi dwa potrzebne jest. Proszę. O! Jestem głupi, czemu ja nie wziąłem miecza? Tak, bo miałem jakiś słabiacki. No, racja. Ej! Zbagowałem się.
Ej, zbagowałem się! No proszę, dziękuję za wełnę. No ja nie mogę, ale chłop. Ja. Agua, agua. Agua to woda po hiszpańsku. Mam nadzieję, że zabił. Raczej tak. Hej, ale trudno się z nimi gra. O, green nie ma. Dobra, zaraz potężny win. Mm, siedem golda. O kurde, wziął się tu. Ale próbował. Ale chłop. O. Ja uciekam, uciekam, uciekam. No, jak? Dobra, prawie wygraliśmy. Można by powiedzieć. Dobrze zabezpieczyliśmy łóżko, tylko... Jezu, szary się na nas rzucił, więc dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka.